Dzień dobry, dzień dobry. Co tam się wydarzyło na tym Instagramie? Jeju, dziękuję Wam. Tyle pozytywnych komentarzy. Zaskoczę Was. Babcia niektóre komentarze, może nie wszystkie, ale dużo miała wczoraj odczytywane. Rozmawiałam z nią, widziała też ten filmik. Mówiłam jej, że ponad milion osób to widziało, bo takie były wyniki wczoraj, kiedy z nią rozmawiałam po południu. Babcia była mega wzruszona i tymi życzeniami, że jej życzycie dużo zdrówka i siły, i tym, że płaczecie ze wzruszenia. No, dziękuję Wam bardzo, bardzo pozytywny odbiór. Ja sama naprawdę, jak to dodawałam, siedziałam sobie przy stole i tylko patrzyłam, czy dzieci nie patrzą, dlaczego ja płaczę, ale no mega mnie wzrusza ten filmik, no i w ogóle ta cała sytuacja na imprezie też mnie bardzo wzruszyła. Więc jeszcze raz wielkie dzięki. Jeszcze tak Wam tylko doprecyzuję, bo niektórzy może zrozumieli, że to były 90. urodziny babci. Nie, babci impreza urodzinowa odbędzie się w listopadzie, bo babcia ma w listopadzie urodziny, dokładnie 22 listopada kończy 90 lat, a filmik powstał na 18. urodzinach mojego brata. Babcia też była. Słuchajcie, my z Grześkiem wytrzymaliśmy mniej więcej do pierwszej, a moja babcia wytrzymała dłużej na imprezie. No, ona jest taką pozytywną duszą, ona się cieszy życiem. My możemy się od niej uczyć tego, ale ona naprawdę w swoim wieku ona się cieszy życiem, lubi pogadać, lubi popatrzeć, jak się młodzi bawią. No, dużo w niej jest takiej dobrej energii. A ja lecę na niewielkie zakupy, bo nie lubię robić zakupów w poniedziałki, ale w lodówce pusto. O, odbijam się tam. Szybko Wam pokażę, co kupiłam. Worki na śmieci, mango, kiwi. Jedna ucierpiała. Co tutaj mam? Ziemniaki, szyneczkę, dwa pączki, bo dzisiaj <laughs> mamy basen i zawsze dzieciaki wychodzą takie głodne. Jogurciki, mandarynki. A tutaj mam 2 kg papryki, bo sprawdzałam, 4 kg buraczków, bo będę robiła pyszną surówkę do słoików, ale to jutro. Nie za dużo tego, bo to jest porcja tylko dla dzieciaków i tylko na dzisiaj zupka pomidorowa z makaronem. Od razu inny dzień, jak troszeczkę słoneczka mamy. Taką jesień to ja lubię, ale niestety jutro znowu będzie szaro-buro. Okej.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.